Witamy Państwa serdecznie w kolejnym z cyklu programów Podróże z Festiwalem Losy Polaków. Tym razem po dwuipółletniej przerwie wybraliśmy się ponownie do Stanów Zjednoczonych i Kanady. Naszą podróż rozpoczęliśmy od słonecznej południowej Kalifornii, od hrabstwa Orange, które mieści się pomiędzy San Diego i Los Angeles, w których w poprzednich latach mieliśmy wiele ciekawych spotkań z Polonią. Życie kulturalne Polonii mieszkającej w tym hrabstwie skupia się wokół Polskiego Centrum Polonijnego Jana Pawła drugiego w Yorba Linda. W niedzielę dwudziestego trzeciego kwietnia zorganizowaliśmy spotkanie z Polonią w festiwalu Losy Polaków. Naszym partnerem w Orange County jest Polish American Performing Arts Club. Następnego dnia po spotkaniu w Yorba Linda wyruszyliśmy w kilkugodzinną podróż samochodową do Las Vegas, gdzie po południu mieliśmy kolejną projekcję Spotkanie z Polonią. Naszym partnerem w Las Vegas jest Polish American Social Club of Las Vegas. Kolejnym etapem naszej podróży było Toronto w Kanadzie, gdzie podczas kolejnego weekendu mieliśmy aż cztery spotkania z Polonią.
Szczęść Boże, kłaniam się nisko. Ojciec Jacek Nosowicz z parafii świętego Maksymiliana Kolbe w Mississauga. Gościliśmy tu pana Ryszarda Łączyńskiego z filmami, obchodząc tutaj taki trzydniowy festiwal filmów polonijnych Losy Polaków. Trzy dni oglądania historii naszej polskiej. Zawsze to ciekawe, żeby wrócić, pomyśleć o tym, co jest ważne, o kawałku naszej historii, która jest tak bogata, tak wielka. No, widzieliśmy troszeczkę, szczególnie tą solidarność wobec Ukrainy, która się działa i dzieje cały czas w Polsce. Wspaniały film, który mówi o wielkim sercu polskim i inne filmy, które portrety Polaków, czy, czy Piotr, ksiądz Piotr Skarga, czy też właśnie losy redemptorystów, tragiczne losy na warszawskiej Woli. Wszystko to przypomina o naszej polskiej historii, tak drogiej i tak cennej krwi, która gdzieś tam została przelana. To wszystko na pewno owocuje i no, dało to wiele do myślenia tym, którzy to widzieli. Także serdeczne dzięki panu Ryszardowi za dostarczenie tych filmów, za możliwość projekcji tu w naszej Mississaudze, gdzie no, spora jest ludność polonijna, gdzieś mówi się pięćdziesiąt tysięcy Polaków tutaj mieszka. Parafia Maksymilian Kolbe też no, chyba największa, nie wiem czy może chyba nawet i polonijna największa na świecie. Także mm, jest tu wielki potencjał i też ludzie, którzy pragną jeszcze coś zrobić, myślę, dla, dla Polski też i żyjąc tu w Kanadzie. Także serdeczne jeszcze raz wielkie dzięki za tę projekcję.
W sobotę dwudziestego dziewiątego kwietnia odbyła się w Szkole Polskiej przy Konsulacie Generalnym R P w Toronto lekcja historii w oparciu o projekcję filmów Festiwalu Los, Polonijnego Losy Polaków. Ze szkołą współpracujemy już od początku dwa tysiące dziewiętnastego roku i nawet pandemia COVID nie przerwała naszej współpracy. Wysyłaliśmy filmy i były one prezentowane na spotkaniach z uczniami. Na spotkanie zaprosiliśmy naszych przyjaciół z grupy rekonstrukcyjnej, która opiekuje się między innymi grobami polskich żołnierzy w Niagara on the Lakes. Przebrani w stroje halerczyków wystąpili podczas spotkania bardzo uroczyście.
Uczniowie byli zachwyceni możliwością przebrania się w mundury halerczyków i posiadania zdjęć w tych mundurach. Następnego dnia po zakończeniu festiwalu w Toronto ekipa festiwalu Losy Polaków udała się do Chicago. W Chicago mieliśmy zaplanowanych osiem spotkań w ciągu pięciu dni. Festiwal Losy Polaków został wpisany w obchody Święta Konstytucji trzeciego maja w Chicago. Obchody te odbywały się od wtorku do niedzieli. Patronat honorowy nad festiwalem Losy Polaków w Chicago objął konsul honorowy Rzeczpospolitej Polskiej w Chicago, pan Paweł Zyzak.
Ladies and gentlemen, good morning, dzień dobry, distinguished guest. It is my great pleasure to welcome you on behalf of the May third Constitution Day Parade Committee. This entire week is very important and special for Polonia and for Poland.
Żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiego Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiego Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Pierwsze spotkanie w ramach festiwalu polonijnego Losy Polaków w Chicago odbyło się w Związku Klubów Polskich we środę trzeciego maja.
Związek Klubów Polskich jest głównym organizatorem obchodów Święta Konstytucji trzeciego maja w Chicago. Główna część Festiwalu Losy Polaków w Chicago odbywała się na Jackowie, w Bazylice Świętego Jacka. Przez cztery dni od czwartku do niedzieli prezentowane były filmy Festiwalu Losy Polaków.
Ksiądz Andrzej Tocke, Chrystusowiec, obecnie jestem proboszczem Polskiej Misji Duszpasterskiej pod wezwaniem Świętej Trójcy na Trójco, tutaj w Chicago. Mówimy właśnie na Trójcowie. Jest to piękne miejsce historyczne i dlatego cieszę się, że i w tym roku mamy możliwość gościć tutaj Państwa z festiwalem i mieliśmy okazję obejrzeć kilka bardzo ciekawych filmów, które bardzo ważną rolę pełnią, szczególnie dla nas, współczesnych ludzi, bo chodzi o to, żebyśmy wyciągali właśnie z tych doświadczeń historycznych naszych poprzedników lekcje na przyszłość dla nas. Kiedy tutaj przyjechałem do właśnie tej wspólnoty, kiedy czytałem, poznawałem historię tego miejsca, widziałem, że jest to wielkie dziedzictwo, wielkie bogactwo i jest to bardzo ważne też zadanie, żebyśmy dalej kontynuowali to dziedzictwo. I dlatego ten festiwal też ma za zadanie właśnie przekazać to, co piękne, to, co wartościowe kolejnym pokoleniom. Cieszę się, że również z tymi filmami trafiacie Państwo do młodych ludzi, do polskich szkół, polonijnych szkół i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby oni też mieli okazję poznać historię swoich rodziców, swoich dziadków, poprzedników, żeby móc na tym budować, bo to jest właśnie tak, jak, jak Ewangelia mówi, to ziarno zasiane, jeżeli trafi w podatny grunt, zacznie kiełkować i wyda plon stokrotny. I tego życzę wszystkim.
Jako duszpasterz Polskiej Misji Duszpasterskiej na Trójcowie w Chicago, ksiądz Wiesław Wójcik, pragnę bardzo serdecznie podziękować za to, co tu się odbyło przez te dwa dni. Mieliśmy Was jako gości na tym, prezentując osiemnasty Festiwal Filmów Polonijnych. Cieszę się ogromnie, że Państwo mogli się zagościć tutaj w naszej polskiej misji duszpasterskiej u księży Chrystusowców. Za rok będziemy obchodzić wasz wielki, piękny jubileusz, dwadzieścia lat działalności. Jakże bardzo potrzebne są tego typu filmy pokazujące nie tylko historię życia Polaków w świecie, ale również i w Polsce, jednocześnie ukazujące też aspekt religijny naszego narodu. To, co się dzisiaj wydarzyło między innymi po tej mszy świętej w niedzielę, te filmy trzy ukazujące historię naszego narodu i, i życie też naszych rodaków poza granicami, losy naszych rodaków poza granicami Polski, bardzo potrzebne jest dla tej społeczności naszych rodaków tutaj na emigracji. Jeszcze więcej takich filmów i takiej roboty, która służy naszej emigracji tutaj, między innymi w Stanach Zjednoczonych, w tym wielkiej metropolii chicagowskiej. Rozwijajcie się dalej i działajcie ku temu, żeby jak najwięcej powstawało prawdziwych filmów ukazujących losy, życie rodaków naszych rozproszonych w różnych zakątkach świata, zwłaszcza te wartości, które wynoszą z kraju rodzinnego, z Polski i tutaj na emigracji w zderzeniu z tą rzeczywistością muszą pielęgnować w nieraz bardzo trudnych warunkach. Im więcej takich filmów, tym więcej naszych tu również spotkań, tym więcej też poznawania naszej kultury i historii. Wielkie Bóg zapłać za wasz tutaj pobyt, za waszą pracę, za waszą aktywną działalność i chęć, i chęci, jakie składacie na rzecz naszych rodaków tutaj w Chicago.